Oj, czasem może być różnie.
Pierwszy wyczytany zawsze ubiera czerwony kask, drugi ubiera niebieski. Woźniak Grzegorz ubiera czerwony, Buś Michał niebieski.
Kuba, do góry, do góry! Po co się bawić w nim, jak i ona mu może strzelić? W ogóle nie czy... Było.
Walczą Biesz Arkadiusz czerwony, Zakopane Zając Jakub jasło.
Był i pan?
Wazari dla Zająca Jakuba.
Przełożył nogę.
Przełożył nogę niepotrzebnie. Jakby nie przełożył, to... No, śliznęło mu się po prostu.
Tamten Kuba... Jest.
Jest.
Kamil! Ochraniacze masz?
I celna technika Mawashigeri, Wazari, Awasate, Ippon i przed czasem zwycięża Zając Jakub.